Piotr, a co ty myślisz o powrotach tancerzy do Tańca z Gwiazdami? Bo wrócił na przykład Jan Kliment i Agnieszka Kaczorowska. Czy oni na przykład już też powinni sobie dać spokój?
Znaczy wiesz co, trzeba się troszeczkę bić w pierś, bo jeszcze niedawno Agnieszka psioczyła na jury, sama chciała się dostać do tego jury, psioczyła na program. To nie jest coś, to co mówię nie jest jakąś rewolucją albo nowością, bo taka sytuacja miała miejsce, prawda? I w tym momencie nie dostała się do jury, wraca jako tancerka. I teraz trzeba się zmierzyć i spojrzeć w oczy tym wszystkim jurorom, na których się przed chwilą psioczyło, tak? Na którym się, nie wiem, ujmowało ich kompetencji albo... Więc każdy podejmuje swoją decyzję. Podejrzewam, że to wszystko ma jakieś tam bardzo dobre podłoże finansowe,
Co z godnością.
ale no właśnie, no tu jest to. Jak się powiedziało słowo A, to się powiedziało, to trzeba powiedzieć słowo, jakby jeżeli czegoś trzymamy, to się tego trzymajmy, a jeżeli wracamy, to na przykład oficjalność, ja na przykład bym zrobił. Przepraszam, na tamtym etapie targały mną pewne emocje, tak, a nie inaczej się wyrażałam, a teraz, ale mówię, to ja oceniam, więc Janek Kliment, podejrzewam, że jego obecność w Tańcu z Gwiazdami jest, też tego nie wiem, ja to obserwuję, i wszystko co mówię, mówię jako ja. I to moim zdaniem. Podejrzewam, że to być może było to życzenie pani Grażyny Szapołowskiej, żeby akurat zatańczyła z nim. Stacja go poprosiła i wrócił, tak? Ja pamiętam, jak Janek bezpodstawnie podczas finału mojej edycji gdzieś tam mnie obraził, coś tam kamery to zarejestrowały. Hanie przeprosił, mnie nigdy nie przeprosił, gdzie słowa padły w moją stronę, więc jakby mam do niego ambiwalentny stosunek, nie mam do niego żadnej złości, nie mam do niego żadnych emocji. Wrócił, bo podejrzewam, że to było życzenie pani Grażyny Szapołowskiej, że zatańczy, jeżeli będzie tańczyła z nim. To jest moje zdanie. Ale wydaje mi się, wiesz, czasu nie oszukasz. Gdyby, z całym szacunkiem do jego umiejętności, ale gdyby wrócił i dostał jakąś młodą, bardzo ambitną uczestniczkę, moim zdaniem byłoby to dla niej krzywdzące. Być może się mylę, ale fizycznie nie dotrzyma kroku tancerzom, którzy cały czas turniejowo tańczą. I gdyby trafiła się tancerka, uczestniczka, która naprawdę chce tańczyć, pracować, wkładać w to dużo pracy, To bardzo prawdopodobne, że w jakimś stopniu moim zdaniem byłby tym tak przysłowiowym hamulcowym. Ale to jest, wiesz, no to zobacz, na czym to się wszystko opiera? Wraca program, wraca program, wraca program, wraca tancerka, wraca, wraca. Gdzie jest nowość? Gdzie jest świeżość?
Boją się.
No, ale czego, wiesz, no to jest właśnie to, dlatego ta telewizja jest tak potężna, bo kiedyś ktoś się bał, ale zaryzykował. Dlatego ta telewizja jest tak potężna. Dla mnie to jest, wiesz, nowość. A nie możemy, może wrócić, może wróci, może wróci, może wróci, może wróci. Wrócił ktoś, wrócił ktoś. I gdzie też jest takie... Nie wiem, no znów powiedziałem, będę wiralem, no.
Ale Piotr, ja tu jeszcze...
Ale ja to mówię jak czuję, jako człowiek, jako widz, nie jako osoba związana z Polsatem, bo ja w żaden sposób na Polsat nie psioczę. To jest stacja, która mnie wypromowała, która mnie zbudowała, ale też jestem, na samym końcu też jestem zwykłym szarym widzem, który jest, a jeszcze ja jestem takim wyjątkowym widzem, bo ja jestem emocjonalnie związany z tą stacją, więc też bardzo by mi zależało, żeby ta stacja się rozwijała i żeby pokazywała nowości, które przyciągną tego widza. Żeby nie bazowała tylko na tym, co kiedyś działało, a może teraz znowu zadziała. Zaryzykujmy, żeby coś nowego zadziałało, ale to mówię ja. Mały żuczek, w żaden sposób niedecyzyjny, nie mający pojęcia o mechanizmie, który tym wszystkim działa. Jako widz. Na końcu wszystko zależy od... Na końcu to wszystko jest robione dla widza. Więc ja teraz mówię ci to wszystko z perspektywy widza, czyli osoby, która usiądzie przed telewizorem i będzie to oglądała. Cieszę się, że nasz serial dalej jest, ale tak jak mówię, jeżeli kiedyś padnie decyzja, że on zejdzie z anteny, z emisji i po 5 latach stacja pomyśli, że okej, kiedyś świecili triumfy, to trzeba znowu go wprowadzić. Nie powtórzymy tego sukcesu. Zmieni się przez 5 lat, zmieni się widz, zmieni się epoka, zmienią się przyzwyczajenia.
To tak samo jak chyba z Malanowskim wyszło teraz, bo oni w zeszłym sezonie jesiennym pamiętam, że go promowali jako tam no taki wielki powrót, prawda, na stację główną Polsatu, a tu się okazuje, że po jednym sezonie już spadł z Polsatu do czwórki.
No właśnie, o tym mówimy. Serial, który był numerem 1 w swojej epoce. Numerem 1. W ogóle my później weszliśmy na ich miejsce, ale oni byli numerem 1. A dzisiaj, po latach, wiesz, nie ma głównego bohatera, bo też odszedł, ale to już widz już nie idzie, widz już znalazł sobie nowe przyzwyczajenia. Widz jest wierny, dopóki będzie dostawał konsekwentnie to, co chce. Ale jeżeli mu się to na chwilę zabierze, nie, nie, on już nie wróci. To jest moje zdanie.